Jak syn przeżywa ten szczególny dla niego dzień, bo wzmocnił skład Falubazu na, nad, na nadchodzący sezon?
Za bardzo to do niego jeszcze nie dociera, ale jak wróci do domu, to pewnie dopiero swoje wszystkie emocje no, wykrzyczy, nie? No, a tak jak po każdym meczu on się zachowuje, no to mówię, no cieszy się z tego wszystkiego, nie? I, i cieszy się też z wygranych Falubazu i cieszy, znaczy cieszy się, no przeżywa y, porażki, nie?
Jeśli chodzi o ten plastron, zdaje sobie pan sprawę, że może dzisiaj trudno będzie go <laughs> zdjąć, będzie spał z tym plastronem?
Na pewno, na pewno. Po y, meczu z Częstochową, w tym meczu, w, w którym miał spełniane marzenie, no, ze wszystkimi rzeczami, które otrzymał, czapeczki, szaliki, to wszystko znalazło się u niego w łóżku i razem z tym spał. No, oczywiście także z kaskiem. <laughs> No tyle, że nie na głowie, obok. Nie wiem, jak on się tam czuł, ale po prezentacji, gdy zawodnicy pobiegli do swoich maszyn, żeby szykować się do pierwszego biegu, Kacper już się ustawił i to pamiętam na niebieskim polu. I ciężko było go odciągnąć, żeby nie wyjechał na tym rowerku na pierwszy bieg.
Już tutaj środkiem idzie do nas Kacper. Staramy się, żeby Kacperek zainicjował początek sezonu nową.
Jak zawiązała się taka współpraca z klubem? Jak klub się dowiedział? Jak to wyglądało na początku, że, że Kacper dzisiaj już stanie się pełnoprawnym zawodnikiem Falubazu? Chodzi o te początki.
Mm, to było tak, istnieje taka fundacja Mam Marzenie i ta fundacja z, pomaga dzieciom no, ciężko chorym. Pani z tej fundacji zgłosiła się do nas, no i pytała się po prostu, czy jakie ma marzenie, chce mieć spełnione marzenie. Pierwsze co, no to on powiedział Falubaz, ci państwo byli z Gorzowa, nie za bardzo też się interesowali tam żużlem, nie wiedzieli, o co mu chodzi, nie? Zaczął malować, mala, namalował tor żużlowy, nie? Tam po swojemu namalował tą myszkę Miki, nie? On powiedział, że on chce tam iść. No było pytanie, czy, yy, czy mogą mu spełnić te marzenie, ale to oczywiście do Kacpra, czy mogą mu spełnić te marzenie w Gorzowie, nie? Absolutnie nie ma być spełnione w Zielonej Górze, nie? No, no po swojemu tam powiedział, że to ma być Falubaz i, i tak się ta współpraca zawiązała z, z, z Falubazem. Od tego dnia to było.
Proszę powiedzieć, jak wygląda taki typowy dzień, jeśli chodzi o państwa życie, biorąc pod uwagę te wszystkie problemy związane z pana syna chorobą?
Tak bardziej się żona zajmuje tym, no ja pracuję, a no żona z, to jest tak, cztery, sześć razy dziennie otrzymuje lekarstwa, nie? I to trzeba pilnować, żeby otrzymywał je regularnie, nie? To znaczy na dane godziny, nie? No a, no, a dzień jak dzień. Kacper jest takim żywym dzieckiem, które biega, skacze, nie? I po nim tego nie widać, że jest naprawdę ciężko chory.
A gdy Kacper za lat naście powie: tato, ja chcę być żużlowcem, pozwoli pan swojemu synowi?
Nie wiem, czy powinienem to mówić, bo jeżeli to trafi do lekarzy, to mnie powieszą. Ale Kacper już pierwsze kroki na motorze stawiał, także już jeździł, ma tam w domu motor i próbuje na nim jeździć, nie? Już mu to wychodzi dobrze, ale ja mu nie będę tego bronił, bo to jest, yy, będzie jego wybór, nie? Jeżeli, jeżeli stan jego zdrowia mu na to pozwoli i dopuszczą go lekarze, ja nie będę miał nic przeciwko.
Czy można powiedzieć, że tego typu inicjatywy to jest najlepszy lek na wszelkie zło w przy- w przypadku pana syna?
Tak mi się wydaje.